Mhm. Ty, oni biegną po naszej trasie.
Widzę, koleś przez drogę przebiega.
Tutaj. Jest ich dwóch.
Jeden przebieg na lewo.
Nie, padł przy drodze zaraz.
Jo?
Kubencja go dobił.
Nie, jeszcze jeden przebieg, na pewno uciekł. Za tym domkiem się schował.
Tak, je- jeden jest za domkami, no.
Okej.
Mam tylko dwadzieścia do kałaszka amunicji, znaczy do...
Ja mam osiemdziesiąt dwa zapasu tylko do kara, więc...
To możesz mi coś dropnij, jak możesz, stoję przy tobie. Tam z dwadzieścia starczy. Co to za nade?
Mój.
Musimy i tak stąd się ruszyć.
No właśnie dlatego chłopaki.
Idę z tobą, Staw.
No trzeba by było kolesia spróbować zdjąć, skoro tutaj przebiegł. No bo nam zaraz na...
Już mógł dalej się przemieścić.
O,
O, super.
To jest to?
Kubencja go wyjął.
Olaf das debil.
Mhm. Nie, ostatni zestaw zużywam.
Dropię ci.
Dziękował.
Masz zioło więcej?
Trzy jeszcze mam. Mogę ci dropnąć.
Zamyczka do wzięcia. O, zestawów pełno.
Y, Goście na skraju, tam patrzcie. Y, Nas celowali, wcześniej strzelali.
Pięknie.
O.
O, widzisz?
Za tą...
Dobra.
Jest na górce jeden. Jeszcze jeden tam co najmniej. Musimy wszyscy tam wbiec naraz.
Miratko pośrodku niczego.
Jesteście? Może w trawie leży gdzieś, uwaga. Dobra, to tu na prawo, patrzcie strefa jak się ułożyła.
To jest trup przecież, chłopaki.
No jeden tak, ale dwóch było.
No to ktoś musiał go zabić. Aha, no tak.
O.
Jednego ściągnęliśmy przecież.
Dobra. Mhm. Kondensator.
Tam na otwartym ten trup jest, czy nie?
Par.
Nie, okej.
Y, Zobaczcie, tu jest fajna skałka.
Oho, i chyba w strefie.
Leży tylko jedna.
I dziewięciu poza nami, także za chwilę się może...
Goście tam są. Biegnie gościu na skraju. Możemy go wyjąć.
Kąt, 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 dawaj.
sto pięćdziesiąt pięć.
Dobra, widzę go. W prawo biegnie. Tak?
No, biegnie teraz.
Walimy?
Rozglądać. A już jest za skałką.
Zaraz mi zniknie.
Mi już, ja już nie widzę.
Widzę go. Dostał ode mnie. Za kontenerem się położył.
Nie, to inny. Chyba my do innego strzelamy.
Widzicie tego smoka
Okno.
W tym domku.
na sto pięć?
Okno, piętro. Staw.
Tak, coś mi mignęło.
Ładnie.
Dwóch na lewo od smoka. Za budą dziewięćdziesiąt pięć.
C cztery poszła na compound.
Okej.
Ale już dobity.
Tam jest. Na E.
Uwaga, zaraz walnie C cztery.
Ja pier-
Dobiega do... Dwa razy dostał. Na sto piętnaście.
Compound.
Po lewej jeden z... Dobra. To ten po prawej jest jeszcze.
Oki, przy mnie.
Dobiega, dobiega przy, sta-, przy staperze dokładnie.
Tak. Domek pomiędzy nami. Pomiędzy nami niski domek. Jeden koleś.
Za snopkiem. Wyjęliście go?
sto
sto
Nie, no to będzie ostatni.
dziewięćdziesiąt.
osiemdziesiąt pięć, stąpek samotny.
No to to będzie ostatni.
Oj, pięknie. <clears throat>
Ale giereczka. pięć kili.
Cztery.
No. I czterdzieści pięć H P ki.
osiemdziesiąt pięć.
osiemdziesiąt jeden.